Siemanko, w dzisiejszym odcinku, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zasubskrybuj. Dzisiaj zagramy w wężyki, więc po prostu zmienimy sobie jeszcze skina na granatowego całego, o. Albo sobie stąd weźmiemy coś. I spróbujemy być największym wężem w tej grze. Spróbuję przynajmniej tak zrobić. Ten nawet jest spoko, dobra. Tu sobie napiszemy Zdunek. Dobra. I tutaj zagramy. I tutaj właśnie będziemy najwięksi. Znaczy spróbujemy. A co nam wyjdzie, to nie wiem. Specjalnie przegrałem, żeby zacząć drugi raz. Po prostu nie mogę zjadać tych kropek. Żeby zabić właśnie takiego długiego węża. Żeby po prostu szybciej się powiększyć i zabijać inne, mniejsze. Albo i równe mnie. Dobra, to tego chyba niebieskiego na pierwsze ogniwo pójdzie. Wow! Wow! Dobra, było blisko. Nie, go jednak nie, nie zahaczymy go. Po prostu lećmy i sobie od tego malusz, maluszka tego weźmiemy sobie. O, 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 o. I mamy go. Dobra. I ściskanie. Pyk. Oj, zielony, zginiesz. Wziąłeś moje żarcie. Hop. <laughs> Jak obiecałem, tak to się stało. Dobra. To już jestem, nie wiem na, na którym miejscu, ale na pewno na którymś jestem. Wow! No, ledwo co się zmieściłem. Dobra, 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 mamy to, mamy to, mamy to. Kurczę! Nie. To będzie ciężko być długim. Strasznie. O, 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 o. Serio? Jakim cudem on mnie mógł zjeść? On mnie normalnie zjadł. Nawet mnie nie zabił. Tylko od razu mnie zjadł. Tak po prostu. Wow! Taki mały zakręcił takiego <laughs> większego od siebie prawie. Okej. <clears throat> Okay.
Okej, ten jest na pewno większy ode mnie, a go zakręciłem. I już nie będzie miał wyjścia. Chociaż może mu się uda wyjść, a jednak już nie. Dobra, pokonany jeden. Chodź, czerwony, na drugie ogniwo. Pyk. I hop, dobra. No to co, teraz ten beżowy. Dobra. <laughs> No tak, to ja mogę grać. <laughs> Dobra, mamy to. Okej, teraz weźmiemy kilku więcej. O nie! Nienawidzę właśnie takich. Tych srebrnych. Jest! Przynajmniej trzy złapałem. No niestety chciałem więcej, ale ten wariat był. Gdyby nie ten wariacik, to bym normalnie go wziął. A tak to niestety nie wziąłem go i tak to się stało, że tylko trzech wziąłem. Ale spokojnie, zaraz wezmę więcej. Dobra. I ziu. Wow, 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 jest wariacik, jest wariacik. Mamy go. Dobra, już mi w ogóle nie przeszkodzi w owijaniu innych. Dobra, jeden wariacik już się rozwalił. Teraz jeszcze jeden został. Uff. Już jesteśmy naprawdę duzi. Jak przegram, to nie wiem, co zrobię. Dobra, mamy to. Dobra, już moim zdaniem on jest już naprawdę duży. Dobra, mam trzecie miejsce, bo jestem zdunek. Wow. Głupi sprinter. <laughs> Dobra. To owijamy jeszcze raz. A, chodź tu. Nie będziesz mnie zabijać. Uh, dobra, od razu go zabiłem niestety. Nie chciałem tego zrobić. <laughs> No ale sam podszedł.
Hop. Pęteleczka. <laughs> Dobra, dalej jesteśmy trzeci. Ło, co tu się w ogóle odprawia? Jest. Zjadłem. Dobra. Ło. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, mamy to. Wzięliśmy już kilku. To już naprawdę będzie chyba większy niż tamten. W tamtym odcinku chyba był mniejszy. Ale zaraz zobaczymy, jeszcze sobie pogramy. To może ten jeszcze jest mniejszy, nie wiem. Ale tak mi się wydaje, że jest naprawdę wielki już. <clears throat> Powijamy sobie, pozabijamy. Pozjadamy. Pełna kulturka. Dobra. Już tylko kilku zostało. Dobra. Wow! Okej, to było prawie. Jakim... Dobra, w końcu jeden przynajmniej został już. Bo już naprawdę on wygląda grubo. Dobra, jesteśmy dalej trzeci. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu. Pyk, hop, hop. Ciekawy jestem. No co tak mało? To jest niepojęte. Jeszcze takie maluszki. Chodź tu. O. No niestety go zabiłem. Wow! To było grube. Prawie się zabiłem. <gasps> Ale szczęście. To już były normalnie minisekundy. Abym, gdybym nie skręcił, to bym przegrał. Już kilka razy, dwa razy już bym przegrał. Niech ten sprinter już się zabije. Dobra, zabił się. Czemu ten zielony się zabił, to tego nie wiem.
Ale dalej jestem trzeci. Ale ten żółty wyrósł. Jest gigantem. Sobie weźmiemy trochę stąd. O. Żółty już naprawdę jest duży razem z niebieskim. Jestem ciekaw, kto pierwszy przegra. Oj, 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 oj. No i niestety przegrał. Jestem pierwszy, mam pierwsze miejsce. I zium. Lecimy, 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 lecimy. Hop. Chodź tu. <gasps> No, no, no. Ostatni raz już tak ryzykuję. <laughs> To było za mocne. Gościu prawie mnie rozwalił. A jeżeli chcecie... Znaczy, chyba nawet nie będę tego proponował, bo to jest lekko nudne, bo nie dość, że jest cisza, żadnych dźwięków, a nie dość, że nie ma żadnych dźwięków, to tylko zabijamy węże, więc to jest trochę nudne, więc to po prostu dwa razy tylko nagrałem ten filmik i tyle. Chyba że oczywiście będziecie chcieli, żebym był jeszcze większy i próbował być większym, to z chęcią będę w to grać. Tylko musicie napisać w komentarzach. Więc po prostu lecimy dalej i kręcimy bączki. Okej, na tego różowego trochę będę uważać. O. Ło, jaki on jest duży ten różowy. Nie sądziłem. Jaki gruby. Taki mięsisty. No i niestety już będzie po nim. <gasps> O no, tylko trzy.
Busuu, aplikacja do nauki języków to nowe doświadczenia.
O Jezu. Dobra, to po prostu online zagramy. Więc zagramy po prostu w online. I lecimy. Tu akurat muszę wszystko zjadać.
Nie tak jak wtedy. Bo tu i obkręcą, i zabiją. Tu jest naprawdę ciężko być dużym. Raz tylko mi się udało, żeby być naprawdę dużym. Chyba miałem tylko raz dziesiąte miejsce, ale naprawdę było ciężko. Ale później niestety... Y... O! O kurka! O kurka! Ale skarby! Wow! Ale zarąbiście! Dobra. Już, już trochę urosłem przynajmniej. Ej, goń się! No, chciał mnie owinąć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Wow, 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 co tu się odjaśnie pania? Pyk. O! Sio. No. Tutaj i owijają, i zabijają. Tylko raz mi się zawinięcia wyszło, bo krążył, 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 aż w końcu ktoś go zabił. I wygrałem. Kurka! Głupi różowy. Skina sobie zmienimy na kolorowego. O. Tyk. I sobie takie wszystkie kolory wybierzemy. Tyk, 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 tyk. Mm. Okej. To taki, to tak wygląda mój wąż. Więc lecimy z nim. Jeżeli ktoś, nie wiem czy da się, ale tak mi się wydaje, że w online chyba wszyscy mogą grać. Ojej, coś się zacina. Dobra, już się odcięło. A, no to wrócę do tematu. Yy... Co ja w ogóle miałem powiedzieć? Dobra, zresztą z tym po prostu grajmy, bo zapomniałem, co miałem <laughs> powiedzieć. Dobra. Boże, muszę któregoś zabić wężyka. Uuu, tutaj krąży. Chyba kogoś złapał. Tylko nic nie widać. A szkoda, bym się popatrzył, jak ginie ktoś.
Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu, tu. Wow! Nie no, to jest, to jest, to jest złe. To jest złe. Dobra, tutaj zagrajmy. Nie, nie chcę tego zabijać. Sio. O! Wow! Dwóch naraz. Ej, no ziomuś, zwolnij. Dobra, żółty kaman. <laughs> Szybko urosłem. Tyk, tyk, tyk i hop. I teraz tego niebieskiego. Come on. Nie, no dobra, no to tym akcentem kończymy ten odcinek, więc trzymajcie się i cześć. Cześć.